Cześć moi drodzy, witajcie w kolejnym odcinku z serii Hearthstone. E, jak widzicie na ekranie, właśnie dosłownie kilka minut temu, czy też kilkanaście, ogłoszono nerfy. Nerfy, które miały zostać wprowadzone tuż przed wprowadzeniem dodatku Whispers of the Old Gods. E, no i było oczywiście kilka kart, które przewidywaliśmy, że zostaną znerfione e, i oczywiście to też się potwierdziło, natomiast kilka kart, które na pewno wszystkich zaskoczą. Także przejdziemy sobie szybciutko listę kart, które zostały w jakiś tam sposób zmienione. Postaram się dać taki, e, taką króciutką opinię na ten temat. No i sami, że tak powiem, będziecie mogli ocenić, czy Blizzard zrobił dobrą robotę, czy też niekoniecznie. Oczywiście link do tego artykułu znajdziecie pod filmem, także jakby ktoś chciał sobie więcej poczytać, to też będzie taka możliwość. Karty druida. Pierwsza karta to Ancient of Lore, czyli drzewiec wiedzy, który do tej pory miał Choose One, wybierz jedno, albo dobieramy dwie karty, albo uzdrawiamy coś za pięć punktów życia. Teraz zmieniono to, kosztuje tyle samo, ma takie same staty, ale może dobrać tylko jedną kartę. Myślę, że to bardzo dobra zmiana. Może Lore nie był bardzo przegięty, ale był tak bardzo sztampową kartą i tak bardzo dobrą kartą, jeżeli chodzi o, o to, że tak powiem, uzupełnianie ręki u druida, że no po prostu dawał bardzo dużą przewagę. Teraz będzie tą przewagę dawał trochę mniejszą i myślę, że druid już przez to będzie miał problem. No tak, oczywiście dzwoni mi telefon. Dobra, nie mam czasu. Eee, kolejną kartą, która no, przewidywaliśmy wszyscy, że zostanie zmieniona, to jest Force of Nature. Tak jak mówiłem wcześniej, Savage Roar raczej jest zdrowy dla gry. Force of Nature ma tą szarżę, a szarża to jest coś, czego Blizzard tak do końca nie lubi. I jak widzicie, zamiast sześciu many kosztuje pięć, nadal przyzywa trzy drzewce dwa dwa, tyle że one nie mają szarży i nie giną na koniec naszej tury. Czyli generalnie rzecz biorąc, możemy sobie no, przyzywać drzewce na stół i to w zasadzie by było na tyle. W związku z tym, jeżeli chcemy odpalić combo, to musimy zakładać, że te drzewce przeżyją kolejną turę, więc myślę, że jeżeli chodzi o druida, to będziemy mieli bardziej ten styl ramp druida, a nie combo druida, gdzie rampujemy do tych większych stronników jak Ancient of War. Może właśnie Force of Nature znajdzie tam swoje miejsce jako taka karta, która pozwala nam przygotować combo na kolejną turę właśnie z Savage Roarem, który oczywiście zmieniony nie został. Kolejną kartą jest Keeper of the Grove, który został zmieniony. Tak jak widzicie, zamiast dwa cztery ma teraz statystyki dwa dwa. Keeper of the Grove jest bardzo dobrą kartą, nadal moim zdaniem jest bardzo dobrą kartą, zresztą tak samo jak Ancient of Lore. Nadal może zadać dwa punkty obrażeń, nadal może wyciszyć, może spokojnie być świetnym tempo zagraniem przeciwko Knife Jugglerowi, ale wydaje mi się, że został znerfiony z tego właśnie powodu, że Takie karty jak Knife Juggler, czyli takie trzy dwa przy pomocy Innervate'a czy też Coina możemy w bardzo łatwy sposób zabić e, Keeperem, plus tradeować z jeszcze jednym trzy dwa i jeszcze on będzie żył. A teraz e, no, zabijemy takiego przysłowiowego Knife Jugglera, no ale Keeper ma już tylko statystyki dwa dwa, także będzie dużo łatwiejszy do zabicia po tym, jak tą swoją, że tak powiem, najważniejszą funkcję wykona. Moim zdaniem to jest troszeczkę przesadzone, gdyby on miał dwa trzy, to mogłoby być troszeczkę zdrowiej, ale rozumiem, że chcieli znerfić druida jak tylko się da. No oczywiście to najbardziej, najbardziej boli. Jeżeli chodzi o silency, to też oczywiście dostało się Sowie. Teraz Sowa kosztuje trzy many, ale myślę, że to nie będzie specjalny problem i tak będzie grana w tych taliach, w których była grana, w takich jak chociażby Zoo, czy też wszelkie odmiany łowcy. Jak się przekonacie, łowca praktycznie nie dostał nerfów, a wszystkie nerfy, które, które, że tak powiem, wprowadzono, jeszcze ułatwiają mu życie. No i chyba najważniejsza zmiana z tych, znaczy no dobra, no jest Hunter's Mark, nieważne. W każdym razie najważniejsza zmiana z tych, które tutaj mamy przedstawione, moim zdaniem Big Game Hunter, którego koszt zmieniono z trzech many na pięć. Efekt ma dokładnie ten sam, statystyki dokładnie te same, ale jak widzicie kosztuje teraz pięć many. Czy to znaczy, że nie będzie grywalny? Nie, wręcz przeciwnie, będzie dokładnie tak samo grywalny jak do tej pory, tylko ogranicza to możliwości zrobienia czegoś jeszcze w tej samej turze. E, jako że mogliśmy zagrać nawet coś za siedem many, więc mogliśmy zabić przeciwnika doktora Booma i dograć swojego. Teraz nie będziemy mieli takiej możliwości. Oczywiście no, pomijam to, że wychodzi standard i doktor Boom nie będzie dostępny, ale wiecie, o co mi chodzi. Także generalnie to zmniejsza e, tempo i, i tak jakby ten, mm, to wahnięcie, czy ten swing, który Big Game Hunter nam zapewnia. Tak czy inaczej, no nadal będzie biczem, że tak powiem, na wszystko, co, co ma siedem lub więcej ataku. Zmieniono też Hunter's Mark, stwierdzili, że jest zbyt, zbyt dobry na, na zero many, teraz kosztuje jeden many, natomiast e, musicie przyznać, że jeden many za zabicie chociażby Ancient of War nie jest jakimś specjalnym problemem, albo zabicie, nie wiem, Tiriona. E, także myślę, że jeżeli na przykład taki Face Hunter albo Midrange Hunter grał jedną sztukę tego, to nadal będzie to grać, tylko po prostu będzie mógł to troszeczkę mniej zrobić w danej turze. No i dochodzimy do tych nerfów, które, które najbardziej zaskakują, czyli nerfów Rogala. Tu jest pierwsza z nich, pierwszy z nich, przepraszam, czyli zmiana w Blade Flurry. Zamiast dwa many kosztuje cztery i nie zadaje obrażeń w twarz. Czyli generalnie rzecz biorąc jest to Lightning Storm, Który może bić za więcej, nie ma przeciążenia i kosztuje więcej. <laughs> Coś w tym guście. Tak czy inaczej, e, moim zdaniem ta zmiana oznacza, że Oil Rogue nie żyje i e, jak się, myślę, możecie domyślić, generalnie Rogal chyba zostanie z tej okazji najsłabszą klasą, bo tego największego board cleara, ten największy burst, e, który mógł zadać, mógł przecież przywalić bronią na przykład za siedem w twarz i jeszcze walnąć A O E za siedem, łącznie czternaście w twarz, e, żeby swojego przeciwnika wykończyć. Teraz już takiej możliwości nie będzie miał. E, No może oczywiście pójść w stronę kontrolną, ale nie widzę tego, szczerze powiedziawszy. E, Knife Juggler. Knife Juggler, którego oczywiście też wszyscy przewidywali e, nerfa. Zmieniono mu atak na dwa, tak to robi dokładnie tak samo, czyli będzie dokładnie tak samo grany. E, Myślę, że, że to zupełnie nic nie zmienia w tym przypadku. Mm, Wszystkie karty, które się z nim kombią, oprócz Muster for Battle, który oczywiście wypada ze standardu, em, wszystkie karty, które się z nim kombią, będą się kombiły dokładnie w ten sam e, sposób i tak samo dobra ta karta będzie, oprócz tego, że nie będzie mogła bezpośrednio stradować, nie wiem, z jakimś cztery trzy powiedzmy, tak? E, No ale to tyle. To, to, to w Zoo i tak będzie sztampowa karta. Myślę, że we wszystkich innych agresywniejszych dekach dokładnie tak samo. E, Zmieniono też Leper Gnoma, jeżeli już mówimy o agresywniejszych taliach. Zamiast dwa ataku ma jeden ataku. I myślę, że to akurat jest całkiem nie najgorsza opcja. W końcu zadaje dwa punkty obrażeń ze swojej agonii, także e, tutaj myślę, no jest to całkiem uczciwa rzecz i tutaj nie mam się zupełnie do czego przyczepić. Jest to karta, która musi być dwa razy w każdej agresywnej, w każdej face talii, także e, równie dobrze możemy troszeczkę osłabić face talię. E, mamy też zmianę Arcane Golema. Tutaj troszeczkę to, że tak powiem, zdziwienia wywołuje. E, Problem polega na tym, że Arcane Golem był kartą, która umożliwiała przeróżne kombinacje z szarżą. E, chociażby na Renoloku, gdzie dawaliśmy mu Power Overwhelming, gdzie dawaliśmy mu Facelessa. E, podobne różne kombinacje mogliśmy też oczywiście robić na innych klasach. E, także myślę, że tutaj ta zmiana z tego, że zamiast cztery dwa ma cztery cztery i nie ma szarży, e, no powoduje, że stronnik jest po prostu niegrywalny. No to ten Battlecry oczywiście jest bardzo negatywny dla nas w tej chwili. E, Wtedy był raczej czymś, czym niespecjalnie się przejmowaliśmy, no bo zagrywaliśmy go po to, żeby naszego przeciwnika po prostu wykończyć. Teraz już takiej możliwości nie będziemy mieli, no i myślę, że e, jeżeli już w ogóle coś takiego by się miało odbywać, no to mamy e, Wolf Ridera, który ma jeden mniej atak. Nie kosztuje tyle samo, także teoretycznie jakby się uprzeć, no to można by właśnie tego Wolf Ridera wsadzić w miejsce Arcane Golema i wyszłoby prawie na to samo. E, mielibyśmy no, jeden punkt obrażeń mniej. Także myślę, że no nerf jest ok, <laughs> ale nadal jest karta, która może to spokojnie zastąpić. E, jeżeli chodzi o Renoloka właśnie, czy ogólnie Warlocka, to chyba on najczęściej właśnie korzystał z Molten Giantów. Molten Gianty teraz zamiast dwadzieścia many będą kosztowały startowo dwadzieścia pięć. Czyli generalnie rzecz biorąc w tej chwili, e, jak byliśmy na na dziesięć życia, to mogliśmy go rzucić za darmo. Teraz musimy mieć za pięć życia, żeby go rzucić za darmo. E, także e, no to mega osłabia moim zdaniem właśnie e, Handlocka, który w tej mecie jest praktycznie niegrywalny, ale być może przewidywali właśnie, że będzie e, miał możliwość powrotu do, do mety. E, no i Renolocka, który w jakimś tam stopniu na pewno z Molten Giantów korzysta, także e, no Molten Gianty nadal są bardzo mocnymi stronnikami, nadal wymagają od nas e, tracenia życia i prawdopodobnie leczenia się potem z powrotem albo zatauntowywania się, e, ale ciężko będzie właśnie zrobić coś takiego, żeby na przykład rzucić dwa Molteny i Echo e, na, na Echo Mage'u, albo dwa Molteny i um, Argusa w jakimś Warlocku czy czymś takim. E, moim zdaniem ta zmiana jest troszeczkę przesadzona, bo te talie nie były wcale aż tak bardzo mocne e, i tak naprawdę no, ta zmiana ma jakiś tam sens, ale moim zdaniem nie ma sensu w obliczu tego, jak bardzo popularna ta karta była, a że sami wiecie, że nie była jakoś mega popularna, no to to jest moim zdaniem trochę e, przesadzony nerf. E, no i oczywiście a propos <laughs> przesadzonych nerfów, Master of Disguise, ostatnia karta, która załapała się na nerfa, przynajmniej w tej turze, ale raczej podejrzewam, że następnych nerfów będziemy musieli wyczekiwać jeszcze przez jakiś czas. E, Master of Disguise, która dawała permanentne ukrycie stronnikowi, no i umożliwiała takie rzeczy jak chociażby ukrycie Malganisa, którego jakimś tam sposobem udało nam się zdobyć, jakieś portale, wiecie, te sprawy. E, no teraz daje tylko do końca kolejnej tury. No i generalnie rzecz biorąc to e, odbiera całą zabawę z komba z Malganisem. Podejrzewam, że też jacyś inni stronnicy w stylu, na przykład e, Malygosa mogliby dostać ukrycie i w ten sposób jakoś tam coś by mogło być granego. Ale zastanówcie się tak z czystym sumieniem, kiedy ostatnio widzieliście Master of Disguise gdziekolwiek. Na arenie, no jest jakaś szansa, że widzieliście. W bójce wątpię, na casualu, no być może ktoś jakieś śmieszne kombodeki grał, ale w grach rankingowych Master of Disguise ja szczerze powiedziawszy nie widziałem, no nie wiem, czy w ogóle kiedykolwiek kurwa widziałem. Także rozumiem, co miał na celu ten nerf. Uważam, że był totalnie niepotrzebny, bo gdyby tak procentowo zmierzyć y, to, tą ilość y, gier, które to faktycznie dotknęło, to myślę, że wyjdzie tak żałosny procent, że no niespecjalnie, niespecjalnie to by miało sens. E, tutaj jest oczywiście notka, że this change opens up exciting options for future cards, e, czyli rozumiem, że też to jest z myślą o przyszłości, że mogą być karty, które mają jakiś efekt e, i jeżeli byśmy dali Master of Disguise ukrycie, no to um, byłoby to zbyt, zbyt O P.
No tak, jeżeli chcecie, tutaj też są właśnie notki odnośnie tego, co, co, co ja mówiłem. Tutaj jest oczywiście, że o combo, tutaj, że o agrodekach, tutaj, że w sumie no generalnie musieli to i tak osłabić. Blade Flurry, no, że to generalnie był board clear i burst, teraz jest tylko board clear, ale mówię, moim zdaniem to strasznie krzywdzi Rogala. Tak czy inaczej, zapraszam do zapoznania się z tymi notkami, które tutaj Blizzard zostawił dla nas przy tych kartach. Taka moja opinia na, na temat tego, co oni porobili z tymi kartami. Zobaczymy, jak to wpłynie na metę. Na pewno Druid został mocno osłabiony. Druid raczej combo już sobie nie zagra, także prawdopodobnie zostaje nam ramp, aggro albo coś w stylu midrange'owego druida, ale to jeszcze zobaczymy, co też najlepszego ludzie wymyślą. Tak czy inaczej, moi drodzy, dzięki za oglądanie, mam nadzieję, że Wam się podobało. Z przyjemnością oczywiście wysłucham Waszych opinii, co Wy myślicie o tych wszystkich nerfach. E, także zapraszam Was do komentowania, jeżeli Wam się podobało. Możecie zostawić łapkę w górę i zasubskrybować ten kanał. Nie no, kurwa, bez jaj. Ale tak czy inaczej, dzięki i powodzenia w Waszych grach. Trzymajcie się, hej.